Na początku była ulica Osiedle Południe i wszyscy wiedzieli, o co chodzi. Z biegiem czasu zaczęło przybywać bloków, ulice zmieniały nazwy. W tej chwili mało kto może bez zastanowienia odpowiedzieć, gdzie na tym osiedlu znajduje się ulica X czy Y. Przepraszam, jaka tutaj jest ulica?
Mieszkam tu 4 lata, ale naprawdę nie wiem, jaka to ulica.
Wszystko zaczęło się całkiem banalnie. W październiku 1986 roku Spółdzielnia Mieszkaniowa Lokator wystąpiła z wnioskiem do Wydziału Geodezji i Gospodarki Gruntami o nadanie numerów i nazw ulicom na realizowanym osiedlu Południe jednostka A. Spółdzielnia zaproponowała swoje nazwy. Samorządy mieszkańców i Towarzystwo Przyjaciół Zduńskiej Woli zaakceptowały je i nasi kochani południowcy mieszkaliby teraz przy Gagarina, Rzepichy, Ręglodowej, Szafirowej, Bieszczadzkiej czy Tomcia Palucha, gdyby oczywiście na takie nazwy zgodziła się ówczesna Miejska Rada Narodowa. Do tego jednak nie doszło, bo już w marcu 1987 roku Biuro Miejskiej Rady Narodowej zaproponowało, a w kwietniu rozstrzygnęło konkurs i ustaliło nowe nazwy dla nowych ulic. Jeszcze tylko 28 czerwca 1987 uchwała i to już wszystko w dużym skrócie. Czy nie uważa pani, że tutaj jest straszny galimatias z tymi wszystkimi uliczkami?
Oczywiście.
A czy to przeszkadza tak w życiu codziennym?
Oczywiście, że przeszkadza. Nie można udzielić nikomu absolutnie żadnej informacji. Jeżeli ktoś przyjezdny tutaj zapyta się o ulicę, to nie, absolutnie nie orientujemy się dokładnie, bo tutaj każdy trójkąt, podkowa ma inną nazwę ulicy.
Ogólnie przyjęło się, że ulicę nazywa się po to, by łatwiej było trafić pod wskazany adres. Jednakże mnogość uliczek poprzecznych pomiędzy Iwaszkiewicza a Baczyńskiego powoduje straszny galimatias, nie tylko dla przyjezdnych, ale nawet dla mieszkańców tej jednostki. My odnaleźliśmy swoisty fenomen. Jeden łamany blok stoi przy czterech ulicach. I jak sobie pani daje radę z udzielaniem informacji, na przykład gdzie się znajduje ulica Solskiego?
Wie pani, że nawet jakby pani mi się zapytała, to i tak nie wiem.
A skąd to wynika?
Z tego względu, że tu co kilka bloków to jest inna ulica i na okrągło.
A jak pani myśli, jak można byłoby to zmienić?
Wydaje mi się, że powinno być chociaż pasmami, polikwidować jakoś może albo tak jak na przykład ze 4 czy z 5 tych segmentów i ta sama nazwa ulic, a nie w tą stronę inna ulica i wprost też inna ulica. No bo chyba jest Baczyńskiego najdłuższa tutaj.
Dziękuję pani bardzo.
Przyjezdnych informujemy, że najbezpieczniej skorzystać z doświadczenia taksówkarzy, bo zarówno starzy, jak i młodzi doskonale rozeznają się w tym osiedlowym labiryncie. Czy odnalezienie ulic na osiedlu Południe stanowi dla pana problem, czy jest to bardzo łatwa sprawa?
Dla mnie nie.
A długo pan jeździ na taksówce?
2 lata.
2 lata. A nie uważa pan, że na przykład taka sytuacja z tak oznakowanymi ulicami stwarza jakieś problemy?
Zależy jak <laughs> dla kogo.
Czy na przykład gdybym do pana wsiadła i powiedziała, proszę na ulicę Solskiego, wie pan od razu, gdzie to jest?
Wiem.
To czy odnalezienie ulic na osiedlu Południe stanowi dla pana jakiś problem, czy nie?
Nie, raczej nie.
Gdybym wsiadła do pana i poprosiła na ulicę Solskiego, wie pan od razu, gdzie to jest? Na jakąś inną małą z tych poprzecznych pomiędzy blokami.
No może te poprzeczne większy problem stwarzają, ale te główniejsze nie.
Dziękuję bardzo.